No i mamy wygląd pada do PS5, dobra to? Trochę mówiło się o internetowej wersji E3 w formie streamu, ale nic z tego. Wbrew wcześniejszym zapewnieniom event online również nie odbędzie się. Zamiast prezentacji najważniejszych premier i produkcji, w lecie ma pojawić się specjalne wydarzenie sieciowe. No i w 2021 ma być zupełnie nowe E3. Gdy moglibyśmy spodziewać się rychłej zapowiedzi The Sims 5, pracownik Maxis chwali się planami rozwoju czwórki. Szykuje się paczka akcesoriów, nowy średni dodatek w stylu Krainy Magii i duże rozszerzenie pokroju uniwersytetu. Wiemy jednak tylko, że wszystkie pojawią się w najbliższych 6 miesiącach.
Kid Magic, Fat Lips Mac.
Co tam w No Man's Sky? Rano pojawiła się niepotwierdzona, aż do teraz informacja, jakoby do gry miały zostać dodane sporej wielkości mechy. Patch jest już potwierdzony i można śmiało korzystać z pancerzy wspomaganych po pobraniu aktualki. Nowe technologie, ulepszenia baz i wiele, wiele innych. Rusza Rainbow Six Polish Masters, turniej, w którym zawodnicy powalczą o pulę nagród w wysokości 60 tysięcy złotych. Na przełomie kwietnia i maja rozegrają się kwalifikacje, a następnie 14-tygodniowa faza ligowa. Osoby pełnoletnie już mogą przygotowywać swoje drużyny do rozgrywek, aż żałuję, że gry nie mam. Kojarzycie Last Oasis? Premiera gry okazała się sporą porażką, gdyż serwery nie wytrzymały zainteresowania tytułem i zwyczajnie padały. 2 dni temu twórcy jednak wyeliminowali ten problem i ich produkcja odbija się od dna. W momencie szczytowym jednocześnie bawiło się ponad 33 tysiące graczy.
Yeah, I got you.
Dziś rozpoczynają się zamknięte beta testy Valoranta, czyli strzelanki od twórców LoLa. Osoby, które nie otrzymały dostępu, mają drugą szansę, gdyż druga pula wynosi 75 tysięcy kodów. Jak je zdobyć? Konto Riot łączymy z tym Twitchowym, a następnie oglądamy jednego ze streamerów z listy i voila.
Sometimes it happens, you know?
Fuck the dash.
No i tyle, piąteczka wszystkim, cześć.